Cześć! Witam Was na kolejnych zajęciach organizowanych przez Łódzki Ośrodek Sportu i Rekreacji w Łodzi. Nasze zajęcia typowe pod tytułem Mały Sportowiec. Dzisiaj dla Was mała niespodzianka. Wiem, że to jest przybór, przyrząd, z którym się nie rozstajecie. To jest tablet. Druga rzecz, z którą nie powinniście się rozstawać, nawet <clears throat> mając tablet, to jest coś do popicia. I jak wiecie doskonale, nowy rok, zawsze mamy jakieś swoje życzenia, coś sobie życzymy, jakieś postanowienia. Ja mam dla Was taką dzisiaj propozycję, że wiem, że z tym Wam jest się ciężko rozstać, ale generalnie jesteście skupieni na tym, żeby grać, Facebooki, gry, inne rzeczy, a ja Wam proponuję, że też nie musicie się z tym rozstawać, ale możemy to spożytkować w inny sposób. Zostało nam dziesięć dni do końca ferii. Chciałbym, żebyście sobie zaplanowali te dziesięć dni, wpisali, że dzisiaj jest czwartek, siódmy dzień stycznia i proponujemy ćwiczenia z, z tym naszym nierozłącznym przyrządem. Także mam nadzieję, że Wam się to spodoba i przynajmniej jak poświęcicie kilka minut na ćwiczenia z tym przyrządem, na pewno Wam się to przyda, a na zakończenie ja Wam dzisiaj zaproponuję kilkanaście ćwiczeń. Jeżeli zrobicie postępy, to będę z tego zadowolony, że przynajmniej Was na troszeczkę od tego odciągnąłem, w sensie takim, że będzie on blisko Was, ale w innej troszeczkę formie. Nie tracąc czasu, kilka minut poświęcimy na rozgrzewkę razem <clears throat> z tym naszym przyrządem. Tak? Zaczynamy sobie spokojnie, idąc w marszu i przekładamy z ręki do ręki, żeby się z tym naszym <clears throat> przyrządem nie rozstawać. Możemy sobie przekładać nad głową kilka razy, hop, koło bioderek, w jedną stronę, w drugą. Możemy się zatrzymać troszeczkę szybciej, zmienić kierunek. Uważaj, żeby nam nie <clears throat> wyleciał ten nasz tablet czy komórka. Możecie sobie spokojnie włączyć muzykę, żeby Wam było raźniej i przyjemniej. O, podnosimy sobie pod nogą jedną, drugą. O, podnosimy nad głowę. Kilka skrętoskłonów w pozycji czołowej. Odwodzenie ramion z tabletem do boku i patrzymy za nim. Mówię, nie rozstajemy się z nim. Cały czas mamy go na widoku.
O, kilka skłonów do środka, do jednej nóżki, do drugiej nóżki i znów wracamy do środka, do jednej nogi, do drugiej nogi i znów do środka, do jednej nogi, do drugiej. Przejdziemy sobie teraz do skłonu, wypychamy <clears throat> tablet do przodu, oburącz i pochylamy się do przodu. Jeszcze trzy razy. Trzy. Przejdziemy do luźnego, takiego niepełnego, ale krążenia w jedną stronę, w drugą stronę i powtarzamy. Prawo, w lewo i jeszcze raz w jedną stronę i raz w drugą stronę. I przechodzimy sobie, tablet bierzemy na wysokość bioderek i lekko unosimy kolanka do góry sobie spokojnie. Uginamy kolana i staramy się piętowanie. O, i odpoczywamy sobie spokojnie i dla uspokojenia unosimy tablet nad głowę, robimy wdech nosem i robimy sobie skłon, wypuszczamy powietrze. I przejdziemy teraz do wymachów. Staramy się rączki, prostujemy z tabletem i podnosimy raz jedną nogę, raz drugą. Stara się, żeby nie kopnąć naszej drogocennej rzeczy. I unosimy. I unosimy. O, i na tym żeśmy zakończyli tą część wstępną. Odkładamy na moment tablet. Proponuję troszeczkę się napić.
I wracamy do tableta. Otwieramy troszeczkę czasu. Piszemy sobie dzisiaj czwartek, siódmy styczeń, dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. Czwartek. Ćwiczenia ogólnosprawniające zapisane. I teraz chciałbym Wam zaproponować kilka ćwiczeń. Pierwszym ćwiczeniem takim na pewno, które wszyscy znacie, to jest pompka i ćwiczymy sobie. Raz, dwa, trzy. Ćwiczymy ile możemy. O! Niestety udało się tylko trzynaście, czyli sobie spokojnie zapisujemy. Zrobiłem trzynaście pompek. Odkładamy tablet, moment, odpoczywamy. Drugim ćwiczeniem, które będzie, zapisujemy sobie ćwiczenie na mięśnie brzucha. To już będziecie wiedzieć, ćwiczenie mięśnie brzucha. Jeżeli żeśmy sobie zapisali, to ćwiczenie wygląda w ten sposób, że kładziemy się na plecach, ręce za głowę i staramy się jednocześnie unieść nogi do góry, tułów do góry, tak żeby dłonie dotknęły stóp. Jeżeli jesteśmy gotowi i znów ćwiczymy na tyle powtórzeń, ile jesteśmy w stanie tych ćwiczeń wykonać. Jak jesteśmy gotowi, to ćwiczymy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście. Udało się. Ciężko, bo ciężko, ale zaliczone. Otwieramy sobie tablet, piszemy. Ćwiczenie, ćwiczenie na mięśnie brzucha, myślnik, piętnaście powtórzeń. Odkładamy tablet, muzyczka gra. Przechodzimy do następnego ćwiczenia. Po każdym ćwiczeniu moment trzeba odpocząć. Można się w tym czasie zawsze troszeczkę napić.
Przejdziemy do następnego ćwiczenia. Też ćwiczenie, które często na pewno wykonujecie. To są przysiady z wyprostowanymi ramionami do przodu. Tak, jak jesteśmy gotowi, to spokojnie się przygotować i zaczynamy. Ile zrobimy takich przysiadów? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, up, up, ale jeszcze postaram się, szesnaście, ciężko, ale zrobione, szesnaście. I piszemy sobie przysiady, szesnaście powtórzeń. Spokojnie odpoczywamy. Zmieniamy sobie teraz w tablecie, że ustawiamy stoper, tak żeby był w miarę widoczny i zrobimy sobie teraz cztery ćwiczenia na tak zwane ławki. Możecie sobie napisać ławki, ławka przodem, bokiem, prawym, lewym i ławka tyłem. Jak jesteśmy gotowi, położyć sobie tablet przed sobą z przygotowanym stoperem i pierwsza ławka wygląda, że jesteśmy w podporze na ramionach. Unosimy tułów do góry, który jest w linii prostej i patrzymy na czas, jaki jesteśmy w stanie się utrzymać. Jak jesteśmy gotowi, przygotować się i unosimy i trzymamy. Napinamy. Utrzymaj. Staraj się oddychać. piętnaście minęło. Trzymaj. Ile możesz. Jeszcze. Jeszcze. O! Patrzymy.
czterdzieści pięć sekund. I sobie zapisuję. Ławka przodem. Wykonałem czas czterdzieści pięć sekund. I przechodzimy do następnego ćwiczenia. Piszemy ławka bokiem. Napisać, czy to jest na, tak jak w moim przypadku, na lewym przedramieniu, bo to też jest nieraz ważne, która <clears throat> strona jest bardziej mocna, czyli pozycja jest na boku. Przygotować sobie, wyzerować stoper. Moment odpoczęliśmy. Przygotować się, ciało w linii prostej, na lewym przedramieniu. Unosimy bioderka do góry i staramy się utrzymać w takiej pozycji. Jak jesteśmy gotowi, to ćwiczymy, unosimy i ile wytrzymamy. U mnie piętnaście minęło. Trzymaj. dwadzieścia. Ale już jest ciężko. dwadzieścia pięć. Ale już mnie, już buja. Ale trzydzieści jeszcze moment. I niestety musiałem przerwać. Zapisuję. Ławka bokiem na lewym przedramieniu. trzydzieści pięć sekund. Zapisane. Piszemy teraz ławka bokiem na prawym przedramieniu i sobie spokojnie ustawiamy stoper. Przygotowujemy się do ćwiczenia. Prawe przedramienie, ciało znowu w linii prostej i unosimy. I staramy się utrzymać. dwadzieścia, ale już drżę. Już ciężko. dwadzieścia pięć. Czemu ten czas tak wolno biegnie? trzydzieści. A ja już ledwo wytrzymuję. A jeszcze. I tak samo. trzydzieści pięć sekund. Prawe przedramię. Ławka bokiem. Zapisujemy. trzydzieści pięć sekund. Ustawiamy i teraz ławka na plecach.
Wyzerowujemy licznik. Pozycja jest na plecach, na przedramieniach, stopy ustawione na piętach i unosimy tułów do góry i staramy się utrzymać jak najdłużej w jednej pozycji tułów. Jeszcze moment odpocząć, przygotować się i zaczynamy. Unosimy biodra do góry i trzymamy. Staramy się oddychać. Dopiero dziesięć. U mnie piętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia pięć. Znów ten czas wolno biegnie. trzydzieści. Jeszcze ruszę. czterdzieści. I zapisujemy. Ławka tyłem. czterdzieści sekund. O, widać, że jednak ławka jednym bokiem, drugim bokiem <clears throat> najbardziej <clears throat> się nie udało. Po tych ćwiczeniach w miarę statycznych troszeczkę dłuższa przerwa, bo przejdziemy do ćwiczeń bardziej dynamicznych. Do tego ćwiczenia musimy mieć jakieś odniesienie. Także jak będziemy ćwiczyli i będziemy mieć ochotę, żeby w każdym dniu się poprawiać, to tak żebyśmy sobie mieli <clears throat> odniesienie. To będzie ćwiczenie skok w dal z miejsca z ugiętych, czyli robimy, przechodzimy sobie do przysiadu, ręce do przodu i staramy się wyskoczyć jak najdalej do przodu. I sobie zaznaczamy miejsce, z którego skaczemy, czyli na tablecie piszemy skok w dal z miejsca. I na pewno w domu każdy ma centymetr, linijkę, także tylko sobie robimy miejsce, z którego skaczemy, przygotować się i robimy przysiad i hop. I sobie rączką zaznaczyć na mój, moje kroki metr dziewięćdziesiąt. I sobie zapisujemy, odmierzyliśmy ile wyszło, metr dziewięćdziesiąt skok w dal z miejsca.
Jak mamy w domu kawałek ściany, następnym ćwiczeniem, które będzie, to skok dosiężny. Też na pewno ten skok znacie. To jest taka sama pozycja, czyli idziemy do przysiadu i staramy się wyskoczyć jak najwyżej. Najpierw sobie stajemy i patrzymy, wyciągamy rękę, dokąd sięga wyciągnięta ręka. Lekko sobie zaznaczyć miejsce, które jest i teraz hop, robimy przysiad i wyskok. I zaznaczyć sobie w mojej ocenie dwadzieścia pięć centymetrów. I to samo można zrobić na drugą rękę, czyli skok na jedną i na drugą. I dotykamy. I sobie porównać, jakie były odległości między, czyli tak zwany skok dosiężny. Przechodzimy do następnego ćwiczenia, bardziej dynamicznego. Ile zrobimy powtórzeń? Tu będzie znowu nam potrzebny przede wszystkim stoper. Ja to ćwiczenie nazywam krokodylek i możecie sobie napisać krokodylek, tak? Czyli piszemy krokodylek, pozycja wyjściowa, ustawiamy stoper, czyli pozycja wyjściowa jak do pompki i poprzez ugięcie ramion dociągamy raz jedno kolanko i znowu do wyprostu ugięcie, drugie kolanko. Ile zrobimy powtórzeń? Dość trudne ćwiczenie, ale próbujemy. Już nie dużo tych ćwiczeń. Przygotować się i ćwiczymy. Ugięcie. Raz. Uginamy. Dwa. Ugiąć. Trzy. Ugiąć. Cztery. Ugiąć. Pięć. Ugiąć. Sześć. Ugiąć. Siedem. Ugiąć. Osiem. Ugiąć. Dziewięć. Ugiąć. I trener zaliczył dziesięć krokodylków. I sobie spokojnie w tym czasie odpoczywamy przed następnym ćwiczeniem. Bierzemy tablet i sobie zapisujemy krokodylki, myślnik dziesięć powtórzeń. Znów sobie włączamy stoper I spróbujemy zrobić siad równoważny, czyli nie podpieramy się ani dłońmi, nie podpieramy się też stopami, unosimy stopy, unosimy ręce do góry, jesteśmy na samych pośladkach, w miarę proste plecy i na czas, ile jesteśmy w stanie wytrzymać w takim siadzie równoważnym. Żeby było nam wygodnie, tablet między nóżki, stoper przygotowany i jak jesteście gotowi, włączamy stoper i poszło. I unosimy i trzymamy. Trzymamy. trzydzieści sekund, ale już widzicie, już się nóżki lekko już by chciały opaść, ale jeszcze moment. Jeszcze dam radę. Oj, prawa noga już upadła. Okay. czterdzieści pięć sekund. I sobie spokojnie zapisujemy czterdzieści pięć sekund. A było troszeczkę takie wypoczynkowe ćwiczenie. Teraz odkładamy tablet, żeby się nic nie stało, bo następne ćwiczenie jest na ilość powtórzeń. Ćwiczenie wygląda w ten sposób, że idziemy, kładziemy się jak najszybciej do leżenia płaskiego na brzuchu, unosimy się i podskakujemy z dłońmi do góry. Jak jesteśmy gotowi, to zaczynamy. Hop, szybkie leżenie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, osiem. Wyskoki do góry z jednoczesnym uniesieniem nóg i rąk do góry. Zapisujemy. Troszkę wdechu, wydechu, żeby się nie pomyliło, żeby się z szóstki nie zrobiła ósemka, czyli piszemy sześć powtórzeń. I przejdziemy już do ostatniego ćwiczenia. Jeżeli macie gdzieś kawałek ściany, to się opieramy. To jest znowu ćwiczenie na czas.
Tablet, przygotować sobie stoper. Ćwiczenie wygląda: opieramy się plecami, schodzimy do przysiadu w pozycji takiej, żeby nogi zgięte w kolanach tworzyły kąt dziewięćdziesiąt stopni. Kładziemy sobie ramiona na kolankach i jesteśmy w tam takim chińskim przysiadzie. Jak ktoś był albo widział kontynent wschodni, to na przystankach autobusowych nie ma ławek, tylko wszyscy Chińczycy, Japończycy, Koreańczycy mają taką pozycję i czekają na środek lokomocji miejskiej. Przygotować się, włączamy stoper, hop, poszło. Przysiad, rączki wyprostowane, siedzimy. Tralala, tralala. Już powinien przyjechać, nie przyjechał. Pewnie się spóźnił. No, musimy wytrzymać. piętnaście. Plecy oparte, głowa oparte. Hop. dwadzieścia pięć. O, już łyda. To już pali. Już pali. O, i wstajemy. trzydzieści pięć sekund. I nazwijmy sobie to przysiad chiński. Wszyscy będziemy wiedzieć, co to ćwiczenie oznacza. trzydzieści pięć sekund. Zamykamy nasz kochany tablecik, bo to jest ważna informacja dla nas. I teraz posłuchajcie, jeżeli macie zapał, jeżeli chcecie się z tym ważnym instrumentem nie rozstawać, poświęćcie troszeczkę czasu na to, żeby te dni, które Wam pozostały do końca ferii, co dzień poświęcić na te kilka ćwiczeń, a jeżeli każdego dnia przynajmniej w którymś z tych ćwiczeń zrobicie progres o jedno, o dwa ćwiczenie, czyli zadanie spełnione, a jak będzie Wam potrzeba nieraz sił, umysłu i takiej siły typowych mięśni, to i tych, w tych grach i w tych innych rzeczach też jest to potrzebne, jeżeli się będzie ćwiczyć. Także życzę Wam wszystkiego najlepszego i trzymajcie się. Do zobaczenia.